Właśnie zmieniłem się w pająka i sam nie wiem do końca, jak to się stało, ale jeżeli chcecie mi pomóc zostać najsilniejszym i najlepszym pająkiem w tej grze, to w tym momencie musicie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję i oglądajcie ten odcinek do końca, bo dzisiaj będziemy musieli dostać się do tamtego portalu. Zobaczcie, tam na samym końcu jest taki ogromny portal, do którego musimy się jakoś dostać. I teraz zaczniemy sobie tutaj powoli budować nasze pajęczyny, czy cokolwiek to jest. W ogóle tutaj chyba możemy sobie sprzedać pajęczyny, których mam już siedemset i tutaj w ogóle jest jakiś ogromny pająk. No sami zobaczcie, jaki tutaj łazi sobie wielki pająk i my na razie nie mamy tutaj nic. Co to w ogóle jest? Okej, to jest chyba jakaś glizda czy coś. Możemy sobie to zjeść i teraz będziemy mogli sobie to zaraz sprzedać na pajęczyny. Dobra, budujemy sobie to dalej. I czy ja właśnie otworzyłem jakieś jajko? Okej, otworzyłem jakieś jajko i co ja z tego dostanę? Super pająk. Dobra, to mi się na pewno przyda. Tego pająka sobie weźmiemy. I teraz mamy pająka, który... Co on będzie robić? Ej, on sobie zjadł chyba to... Dobra, nie wiem, nie wiem co on robi, zaraz zobaczymy. Budujemy sobie tutaj na razie dalej. Jest biedronka jakaś kolejna. Aha, i ona będzie zarabiać teraz pajęczyny. Dobra, on będzie szedł tam i będzie sprzedawać, no właśnie, te robaczki, te pajęczyny i tak dalej, żeby tutaj sobie wszystko fajnie budować. Ja na razie tego zbyt dużo nie mam, ale tutaj sobie jakoś na, na pewno damy radę. Dobra, czekajcie, tu stawiamy to, tu stawiamy to. No i jakoś musimy tam dojść. Ja myślę, że na spokojnie damy radę, tylko na razie mamy jednego pająka. Tylko jednego pająka na razie niestety mamy, ale tutaj mamy już kolejne jajko, dlatego otwieramy sobie to i co my teraz dostaniemy z tego jajka? I udało mi się dostać, no dobra, jakiś brązowy pająk. Myślę, że on też nie będzie wcale taki zły i na pewno nam się przyda, dlatego jego sobie też użyjemy i powoli możemy sobie tutaj budować tego coraz więcej. Zaraz pójdę sobie sprzedać to, co mam, bo ja już widzę, że tutaj mam jakieś robaczki, jakieś pająki i tak dalej, dlatego wszystko sobie zaraz sprzedamy. I co to? Ej, w ogóle zostało mi jeszcze trzysta pajęczyn tylko. Coś mi się wydaje, że zaraz mi chyba niestety zabraknie. dwieście, dobra, jeszcze postawiłem tyle się da i zaraz pójdę posprzedawać. Czekajcie, tu jeszcze to, tu jeszcze to i zaraz mam koniec. Dobra, wydaje mi się tak, skończyłem się już pajęczyny. Mam niestety zero, wrócę sobie chociaż z tym, co mam, a mam tego dosyć dużo na sobie z tego, co widzę, tylko nie mam pojęcia, ile za to dostanę. jedenaście tylko tego tutaj jest. Dobra, szybko sobie tutaj dajemy i uwaga, sześćdziesiąt dwie pajęczyny. No dobra, nie jest wcale tego tak dużo. Tam jakieś kolejne jajko za sto dwadzieścia osiem, więc na razie niestety mnie na nie nie stać i w ogóle my jesteśmy na razie na pierwszym świecie. Tych światów jest tutaj, no dosyć dużo z tego, co widzę, tych światów tu jest. Tu w ogóle ktoś ma jakiś zimowy, tam ma ktoś jakiś aqua, tu widzę, że też, dobra, i to, to może sobie tam dzisiaj dojdziemy. Fajnie, bo jakby udało nam się dzisiaj tam dojść, zobaczymy, tylko że na razie to zarabianie idzie nam dosyć wolno, dosyć, no, no bardzo wolno idzie nam to zarabianie. Znowu nie mam żadnej pajęczyny. Wiecie co, ja myślę, że możemy sobie kupić troszkę tych pajęczyn, chociaż nie wiem ile, za osiemset robuxów jest jedenaście tysięcy. Kurde, to jest dosyć drogie, to jest dosyć drogie, ale wiecie co, dobra, kupimy to sobie. Kupimy sobie chociaż za czterysta pięć tysięcy siedemset, tak żeby skończyć ten świat. Nie wiem, czy mi się to uda, ale kupmy to sobie, okej? Już sobie to teraz kupiliśmy. Mam pięć tysięcy pajęczyn. Dobra, wszystko po kolei sobie tutaj stawiamy. Tu jest już kolejne jajko teraz, dobra, kolejne jajko sobie zaraz postawimy, bo czemu nie? Ale najpierw tutaj wszystko sobie ładnie zbudujemy, żeby być jak najbliżej tamtego portalu i zaraz raczej dostaniemy się do kolejnego świata. Myślę, że to nie będzie długo trwać, tylko chciałbym pierwszy świat skończyć na maksa, żeby wszystko tutaj było, wszystko sobie ładnie postawić. Ej, w ogóle, czy ja mogę dojść sobie jakoś tam tą wodą, czy ja zginę w tej... Ej, nie, mogę sobie wejść na tą wodę, okej. Mogę sobie na to wejść, ale wydaje mi się, że to i tak mi nic nie da i nie będę mógł sobie tam otworzyć tego portalu. Musimy jakoś tam doprowadzić tą ścieżkę z tych pajęczyn i w ogóle zobaczcie, ile tutaj jest pajęczyn. Tu wszystkie drzewa są w pajęczynach, my normalnie łazimy tu w pajęczynach. To sobie zbieramy. Ile ja mam na sobie teraz tych wszystkich robaków? Mogę jeszcze więcej tego wziąć?
Ile ja tego mogę wziąć? Ej, dobra, mam tego mega dużo na sobie. Później pójdziemy to sprzedać. Jestem ciekawy, ile my z tego dostaniemy, a te moje pajączki sobie cały czas zarabiają. Dobra, jeszcze jednego sobie kupimy. Tutaj jest jakiś common egg, dlatego kupimy to sobie. I dostałem Pink Spider. Dobra, Pink Spider to chyba będzie jakiś taki, myślę, że w miarę dobry. Może będzie nam zarabiać jeszcze więcej niż tamty, dlatego chodź tutaj. Dobra, zbieraj sobie te robaczki. Bardzo fajnie. Musimy mieć ich jak najwięcej, chociaż nie wiem, ile w ogóle możemy mieć tych wszystkich pająków, ale wydaje mi się, że dosyć dużo, dlatego no zaraz sobie pójdziemy sprzedać te wszystkie glizny, może sobie jeszcze otworzymy jakieś jajko. I patrzcie, to już jestem przy samym moście. Przy samym moście już jestem, dobra. trzy, dwa, jeden i ostatnia kratka, udało się. Dobra, i za trzysta możemy sobie teraz przejść do kolejnego świata. Tutaj nam widzę, z tego co widzę, jeszcze troszkę zostało. Ja sobie pozbieram jeszcze tutaj te wszystkie robaczki i możemy sobie pójść teraz to sprzedać i nie wiem, czy nam się opłaca teraz kończyć ten świat do końca. Wiecie co, troszkę nam tutaj jeszcze zostało, ale możemy sobie to zrobić, czy iść dalej. Dobra, pójdziemy sobie dalej, wiecie co, pójdziemy sobie dalej, co będziemy się tutaj marnować na tym, jak możemy iść na kolejne światy. Otworzymy sobie jeszcze tylko to jajko, jestem ciekawy, co z niego dostanę. I udało mi się dropnąć kolejny różowy pająk. Dobra, mega fajnie, też nam się na pewno przyda. Odbieramy go sobie. Będziemy już mieć teraz chyba cztery pajączki, jak się nie mylę. Z tego dostaliśmy nawet sam nie wiem ile siedzi, ale mamy cztery tysiące trzysta. To jest chyba całkiem dużo, ale idziemy sobie stąd już. Zobaczcie, to mamy wszystko już ładnie skończone. Jeszcze jedno jajko. Dobra, nie, już to jajko sobie odpuścimy. Muszę mieć teraz bardzo dużo pajęczyny, bo na kolejnym świecie, no, no, no przypuszczam, że będzie nam tego dużo potrzebne, tak? Jeszcze tutaj coś postawiłem. Dobra, szybko zbieram jeszcze trubaczki, sprzedamy sobie zaraz, ale patrzcie teraz to, wchodzimy w ten wielki, wielki portal i uwaga, przechodzimy przez niego i co teraz będzie? Aha, teraz możemy sobie iść na kolejny świat, Wild West. Dobra, mega fajnie, wszystkie moje pajączki tutaj przyszły razem ze mną i budujemy sobie to dalej. Mam cztery tysiące aż, więc mega fajnie. Może zaraz będziemy mogli sobie otworzyć jakieś kolejne jajko. Tu są w ogóle jakieś kaktusy, jakieś krzaczki i tak dalej. Jest kolejne jajko, ale czemu on jest takie drogie? Teraz dwieście siedemdziesiąt siedem. Dobra, kupujemy je. I co my będziemy mieć z tego jajka? No dobra, wiecie co, mogłem chyba otworzyć więcej jajek tam, bo tutaj dostaliśmy jakiegoś brązowego pająka, który chyba nie jest zbyt ciekawy, ale dobra, niech on sobie już tutaj łazi. Jak będzie nam pomagać, to mega dobrze. Czemu ja w ogóle mogę sobie... A, mogę sobie wejść do środka tego kamienia. Spoczko, bardzo fajnie. Czemu to jest tak daleko w ogóle teraz? Serio, wydaje mi się, że ten portal jest bardzo daleko, ale dobra. Potem sobie myślę, że jakoś tam dojdziemy. Jeszcze mam trochę robuxów, więc w razie czy jakby, jakby nam zabrakło, to no, no jeszcze kupimy troszkę pajęczyn później. Ale jak, na razie idziemy jak najbardziej do przodu, żeby jak najwięcej tego skończyć, no bo no, musimy jakoś tam dojść, tak? Chciałem dojść chociaż do jakiegoś jednego światu, bo nawet nie wiem, jaki jest kolejny. Możemy sobie tutaj chyba sprawdzić. Śnieżny jest, czyli będziemy mieć taki, jaki jest tutaj obok nas. Dobra, ja bym chciał do takiego sobie dzisiaj dojść. Myślę, że nam się uda, a to w sumie nie jest takie drogie, więc raczej na spokojnie sobie tutaj przejdziemy. Może zaraz jeszcze będziemy mieć jakieś jajko po drodze, coś takiego. I tutaj, co to w ogóle są teraz za robaczki? Czekajcie, tu jest jakiś chyba skorpion. Tak, tu jest, zobaczcie, tu jest jakiś skorpion, tu jest jakiś, sam nie wiem w ogóle co to jest, ale dobra. Co w ogóle dałem jakieś biedronki? Mam dwieście biedronek aż. Ja ciekaw jestem, czy ja za te biedroneczki będę mógł sobie coś kupić, ale zaraz pójdziemy to sprzedać. Ej, ja myślałem, że to jest daleko. Serio, ja myślałem, że to jest daleko, a my już jesteśmy przy samym wejściu, tylko gdzie ja muszę teraz budować dalej? Dobra, budujemy sobie tutaj, tutaj teraz.
No gdzie ja teraz tak na bok idę? Dobra, wreszcie do przodu. Ej, to jest coraz droższe, ja nie wiem, czy mi starczy. Myślałem, że mi starczy, ale coś mi się wydaje, że może być z tym mały problem. Dobra, jeszcze tutaj kawałeczek, tutaj kawałeczek i ostatnie za stówkę. Dobra, udało się. I ostatnie kosztuje nas siedemset pięćdziesiąt, ale wiecie co? Wrócimy sobie teraz troszkę na początek, bo ja mam tych robaków na sobie bardzo dużo. No serio, zobaczcie w ogóle, jaka tu się wieża ułożyła z tych robaków. Trochę ich na sobie mam i zaraz pójdziemy sobie je posprzedawać. Jeszcze sobie ich więcej pozbieram. Nie wiem, czy nam się opłaca tutaj budować więcej tego świata, ale dobra, na razie sobie może to tak zostawimy. Przydałoby się jeszcze kupić jakąś biedroneczkę, bo tych biedroneczek mamy trochę mało i coraz mniej pajęczyny, dlatego zaraz sobie... O, co tu się teraz stało? I przed chwilą kupiłem za pięć tysięcy, a teraz nagle jedenaście? Dobra, wiecie co? Jeszcze sobie trochę tego dokupimy. Na pewno sobie jeszcze trochę dokupimy. Za czterysta robuxów to jest aż, ale co nam szkodzi? Jajko, dobra, jeszcze jedno jajko. Otwieramy to i z jajka dostaniemy, uwaga, red, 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 no dobra, jest, jest różowy, jest różowy, chciałem czerwonego, bo czerwony bardzo fajny kolor, ale no może być też ten różowy, na pewno nam się przyda. Sprzedajemy to i dostałem, no nie dostałem chyba za dużo. Tak mi się wydaje, że coś za, za dużo nie dostałem, ale wiecie co? Idziemy na kolejny świat. No tutaj dużo nie udało nam się za bardzo zrobić na tym świecie, ale ja chcę dzisiaj dojść jak najdalej, serio, żeby mieć jak najwięcej tych światów. Może uda nam się nawet dojść do ostatniego, chociaż ich jest tutaj aż siedem, tak mi się wydaje. Potem sobie to sprawdzimy, więc no nie wiem, czy mi się uda, nie wiem, czy mi się uda, zobaczymy, ale idziemy sobie teraz na... Co to jest za jajko tutaj? Czekajcie. Zanim sobie pójdziemy, tu jest jakieś jajko za pół tysiąca prawie, ale dobra, ono jest jakieś lepsze, ono jest jakieś lepsze. Co my tutaj z tego dostaniemy? I uwaga, o kurde, dobra, jakiś to jest jakiś płonący pająk, też myślę, że mega fajny, dobra, też sobie go na pewno użyjemy. I co to jest? Już on normalnie się pali. Jeszcze jedno jajko, dobra, nie, to już na kolejnym świecie. Otwieramy sobie kolejny portal i idziemy sobie do kolejnego świata, dobra. Jesteśmy teraz chyba na tym śnieżnym, z tego co mi się wydaje. Sprzedamy sobie jeszcze te robaczki i od razu na sam start będziemy musieli sobie chyba kupić trochę pajęczyn, tak mi się wydaje, bo zaczynam już powoli brakować. W ogóle te pajęczyny są jakieś takie zamrożone, tu jest jakiś śnieg, fajnie to wygląda, podoba mi się to, ale idziemy dalej. Jeszcze ten jeden świat, ten jeden świat musimy sobie jeszcze skończyć do końca i nie wiem, może pójdziemy jeszcze na kolejny, ale zabrakło mi już pajęczyn. Ile możemy sobie dokupić? siedemnaście tysięcy pajęczyn możemy sobie dokupić. Dobra, kupujemy to. Kolejne czterysta robuxów, czemu nie? Musimy mieć tego jak najwięcej i idziemy sobie dalej tutaj do przodu. Co to w ogóle jest? To są jakieś zamrożone te robaczki. To są takie robaczki, jak już wcześniej były, tylko one się troszkę zamroziły, tak mi się wydaje. Ale dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, żeby to jak najwięcej tego zbudować. Czemu to wszystko jest takie drogie? Zobaczcie, tu nawet jest zamrożone drzewo w zamrożonych pajęczynach. Też fajnie to wygląda, dosyć ciekawie. To, to wygląda jak było dosyć daleko, co nie? Ale patrzcie, postawimy sobie jeszcze tutaj, tu sobie... Co, ej, czemu to jest takie drogie? Mi zabraknie, na pewno mi teraz zabraknie, zobaczycie. To jeszcze, to jeszcze, dobra, jeszcze kawałeczek do przodu. Nie no, przecież mamy jeszcze jedenaście tysięcy, o co się martwię w ogóle. Nawet iglo tutaj jest chyba dla pajączków jakiś. Dobra, i to jest za pięć tysięcy. Ej, te światy idą mi naprawdę dosyć szybko i mam na sobie teraz znowu jakieś dwadzieścia robaczków. W ogóle jak to wygląda? Ja tutaj tego świata prawie w ogóle nie buduję, a przydałoby się chyba troszkę więcej zbudować. Wiecie co? Zostawimy sobie ten świat jako ostatni, ale trochę bardziej go rozbudujemy, serio. Za dziesięć tysięcy wszystko sobie tutaj ulepszymy, żeby on był jak największy. Nie wiem, czy mi się to uda, ale przydałoby się chociaż ten jeden skończyć, bo ja w ogóle tych światów nie kończę i te pajączki nie mają nam na czym zarabiać pajęczyn i my tych pajęczyn zarabiamy ogólnie bardzo mało, dlatego no nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że ja tak sobie wszystko buduję tutaj, ale dobra, zbieramy sobie jeszcze tego dalej. Mogę użyć jakąś wielką wieżę z tych wszystkich robaczków, czy nie mogę? Nie no, wydaje mi się, że to jest chyba największa, jaką mogę zrobić, ale budujemy dalej. Dobra, tutaj wszystko na początku, pajączki widzę sobie cały czas zbierają. I czy tu gdzieś jest jakieś, jakieś jajko w ogóle? Tu żadnego jajka jeszcze nie ma. Musimy Musimy sobie jeszcze jakieś jajko odblokować, bo ja żadnego jajka nie otworzyłem na tym, na tym śnieżnej krainie, czy cokolwiek to jest i przydałoby się jakieś znaleźć. trzy tysiące mi już tylko zostało, no nie wierzę w to. Dobra, dwa tysiące i dalej nie ma żadnego jajka. Może tutaj, w ogóle nawet na samym początku nic zbudowałem. Tu na pewno będzie jajko, patrzcie, postawimy to i tu jest jajko. Dobra, też nie ma jajka. A jak sobie sprzedamy te wszystkie nasze robaczki, to ile z tego dostanę? Ej, tego dostałem prawie tysiąc. Dobra, to już nie było tak źle, z tego zarabiamy sobie całkiem fajnie. Dalej niestety jest tam jakieś jajko. Dobra, takie jajko właśnie chciałem znaleźć. Pójdziemy sobie tam, otworzymy to i zobaczymy, co ja z tego dostanę. tysiąc dwieście sześćdziesiąt cztery kosztuje to jajko. Dobra, ono jest bardzo drogie, serio, on jest naprawdę bardzo drogie, ale kupuj, to jest najdroższe jajko, jakie dotychczas kupiłem i dostaniemy sobie z niego, uwaga, no nie, jakby mi ten super dropnął, był tak fajnie, ale dobra. Kolejny różowy pająk, wiecie co, ja już sam nie wiem, ile tych pająków mamy. Ja widzę tylko, że mamy cały czas trzy. Łazi sobie ten różowy, tam jest ten podpalony i chyba jeszcze gdzieś jakiś może. Nie wiem, jest gdzieś jeszcze jakieś jajko, mamy dwa tysiące czterysta, mógłbym coś jeszcze postawić. Pozbieram sobie jeszcze te robaczki, ale idzie nam to strasznie powoli, ja już nawet sam nie wiem, czy jest, czy opłaca nam się iść na kolejną krainę. Dobra, wiecie co? Kolejna kraina kosztowała nas pięć tysięcy. Idziemy na jeszcze jedną, na jeszcze jedną sobie pójdziemy. Jak będzie trzeba, to kupimy jeszcze trochę robuxów, żeby jeszcze bardziej rozbudować te nasze wszystkie krainy, ale no zaraz zobaczymy, poczekajcie. Na razie potrzebuję pięć tysięcy, jak sobie odłożę te robaczki, to dostanę siedemset tylko, to jest dalej troszeczkę za mało, więc przydałoby nam się troszeczkę jeszcze zarobić, więc no wszystkie te robaczki zbieramy. Gdzie są moje pająki w ogóle? Tu jest jeden, tu jest drugi, tu jest trzeci, czwarty. No czemu one mi to tak wolno zarabiają te wszystkie pieniążki? Ja muszę tutaj wszystko sobie sam pozbierać. O, tam na końcu widzę, że tych robaczków jest bardzo dużo. Tu w ogóle jakieś wielkie są te robaki. Co to jest? Dobra, zbieramy sobie to i kolejne jakoś za tysiąc dwieście. Czy ja chcę ryzykować? Czy ja chcę ryzykować i kupić sobie jeszcze jedno? Dobra, wiecie co? Ja myślę, że możemy sobie jeszcze jedno kupić. Mam osiemset siedemdziesiąt biedronek i nie mam pojęcia, do czego są mi te biedronki. Tutaj, o, właśnie te biedronki. Ale jeszcze jedno sobie otwieramy. I z tego jeszcze jednego muszę coś dostać teraz super. I dostanę... No nie, dobra, to jest najgorszy pająk, jakiego dropnąłem. Dostałem zwykłego common pająka. Dobra, wiecie co? Nie, więcej jak na razie nie otwieramy. Znowu brakuje mi trzy i pół tysiąca, ale przypuszczam, że jak odniosę sobie to, co teraz mam i te wszystkie pajączki jeszcze tam odniosą ładnie, to raczej będę mieć pięć tysięcy, żeby pójść sobie do kolejnej krainy. I odnosimy sobie to i zarobiłem pyk. cztery tysiące siedemset. Ostatnie trzysta. Dobra, wiecie co? Ja już idę tam na sam koniec. Te pajączki teraz nam to ładnie pozbierają. Nawet sobie ten komonek tutaj łazi. Ja też już sam nie wiem, nawet ich tych pająków mam. Mogę sobie gdzieś tutaj sprawdzić. Mam tylko te trzy. Jednego mam super, jednego tego podpalonego, jednego różowego. Albo nawet więcej ich mam, już sam nawet nie wiem. Dobra, i mamy pięć tysięcy, żeby wejść sobie do tej kolejnej krainy. Tutaj zaraz otworzymy sobie te wielkie wrota i uwaga, dobra, wchodzimy tutaj. To jest chyba już teraz czwarta, na której będziemy. Tak, to jest świat czwarty. I wiecie co? Na tym świecie już sobie zostawimy, ale musimy dokupić sobie jeszcze trochę robuxów. Za dwadzieścia dwa tysiące to kosztuje czterysta robuxów. Dobra, dajcie mi sekundkę. Widzę, że moje pajączki już nie mogą doczekać, a ja właśnie wypłaciłem sobie specjalnie kolejne czterysta robuxów, żeby tylko sobie kupić trochę pajęczyn i dalej zbudować sobie ten cały tutaj świat. Dobra, budujemy to i to jest już ostatni świat, który dzisiaj zrobimy i zobaczcie, tu wszystko jest takie drogie, że to jest w ogóle jakaś masakra. sto dziewięćdziesiąt, dwieście trzydzieści, dwieście pięćdziesiąt i jajko kosztuje dwa i pół tysiąca. Co to w ogóle jest? Dobra, Otwieramy to jajko. Jak z tego mi teraz nie poleci coś super, to ja normalnie już nie wiem, nie super, no i common mi poleciał zwykły, dobra, wiecie co, nie otwieram więcej tych jajek, bo to, to się nie opłaca po prostu. Ja sobie już tego pajączka zostawię, niech on sobie gdzieś tam łazi i budujemy to dalej do przodu, jak najwięcej, żeby tego tutaj było. Mam jeszcze siedemnaście tysięcy pajęczyn, więc najpierw, żeby dojść sobie chociaż do tego portalu, chociaż tego portalu już sobie na pewno nie zbuduję. Dobra, chyba jednak tutaj jest zła droga, tak mi się wydaje. Co to w ogóle jest? To są chyba jakieś podwodne robaczki, a te pajączki sobie cały czas zbierają i musimy tych pajęczynek mieć jak najwięcej. Serio, te robaczki wyglądają mega ciekawie. Ale dobra, na razie sobie to zostawimy, bo ja bym chciał po prostu budować jak najwięcej, tylko ja przed chwilą wpłaciłem czterysta robuxów i tych czterystu robuxów nie widzę. Zobaczcie, mi się zaraz skończą wszystkie pajęczyny, dlatego no jak najdalej szybko, dziewięć tysięcy jeszcze tylko, osiem tysięcy, szybko lecimy tam do przodu. No nie wiem, czy mi się uda, ja w ogóle nie wiem, w którą stronę ja tutaj mam iść. Dobra, to jest też nie to, to też nie jest to, chyba to będzie tędy. Dobra, ten nie starczy mi już, słuchajcie, no niestety mi już chyba nie starczy. Trochę sobie jeszcze tego zbuduję, w ogóle ten robaczek się nawet świeci. Dobra, tego sobie też weźmiemy. Może jeszcze trochę sprzedamy, to mi starczy. Nie, no dobra, nie starczy mi już, to jest już koniec. Zabrakło mi pajęczyn niestety, ale udało nam się ogólnie dojść do czwartego świata. Może jeszcze kiedyś dojdziemy dalej, ale serio, musicie zostawić dużo łapek w górę, bo jak nie zostawicie dużo łapek w górę, to ja na ten odcinek wydałem tysiąc dwieście robuxów. Wiecie, jak to jest dużo, tysiąc dwieście robuxów, więc drogo dosyć było, ok? Ale myślę, że może jeszcze kiedyś uda nam się dojść. Bardzo dziękuję, że oglądacie ten odcinek do końca i my się widzimy w kolejnych. Dobra, to siemka wszystkim.